A w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o ujawnionym dokumencie rosyjskiej propozycji kapitulacji Ukrainy z siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Pokażemy i omówimy i przeanalizujemy rosyjskie intencje, ale także to, co Rosjan boli po wybuchu wojny dwudziestego czwartego lutego dwudziestego drugiego roku. Bartek Gajos, Polihistor dwa zero.
Ernest Wyciszkiewicz, program Centrum Mieroszewskiego.
Rosyjskie media ujawniły kolejny dokument negocjacji rosyjsko-ukraińskich, które toczyły się w marcu, kwietniu, czyli wiosną dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, zaraz po wybuchu konfliktu. I ten dokument, który został ujawniony, jest bardzo wczesny. To jest w zasadzie pierwsza rosyjska propozycja dotycząca tego, jak ten konflikt ma zostać uregulowany. Ta propozycja jest z siódmego marca dwudziestego drugiego roku, czyli w zasadzie dwa tygodnie po tym, jak Rosja dokonała pełnoskalowej inwazji. No i z racji tego, że to jest rosyjski dokument pokazujący stanowisko rosyjskiej strony, możemy sobie troszeczkę wniknąć w styl myślenia i tego, co Rosjanie chcieli od tych Ukraińców, ale też, moim zdaniem, nie wiem, czy Ernest się ze mną zgodzi, tam są też elementy, które Rosjan bardzo, bardzo bolą i jak chcieliby, żeby Ukraińcy w tej kwestii im pomogli. Ale no co, my nazywamy ten dokument aktem kapitulacji Ukrainy i warto byłoby wyjaśnić, dlaczego, Erneście.
Ważne, dlatego że w zasadzie od wielu miesięcy to przetacza się przez media europejskie, polskie, taka debata na temat różnego typu propozycji pokojowych, które jakoby miały miejsce wiosną dwudziestego drugiego roku, że oto tak naprawdę byliśmy bardzo blisko porozumienia finalnego, tylko z takich czy innych powodów, na przykład z powodu oporu Borysa Johnsona albo niechęci Ukraińców doszło do zerwania rozmów. To jest taka narracja, która jest sprzedawana nie tylko przez Rosjan, ale też przez kilku ważnych publicystów, ekspertów zachodnich, która ma nas przekonać, że oto w Stambule w kwietniu dwudziestego drugiego roku zostały zaprzepaszczona szansa pokoju. I dzisiaj często się do tego odwołuje, włącznie administracja kremlowska też się odwołuje do Stambułu, pojawia się to nieustannie. Więc mamy jakąś operację informacyjną przeprowadzaną. Nasz wspólny kolega Daniel Szeligowski z Pismu prowadzi od roku intensywną kampanię w mediach społecznościowych. Warto go śledzić, bo on bardzo dokładnie, szczegółowo analizuje ewolucję tych dokumentów, zwłaszcza jeżeli chodzi o końcowy dokument i dlaczego Ukraińcy zrobili to, co zrobili. A teraz otrzymujemy ten pierwotny, pierwotny dokument przez Rosjan przedstawiony Ukraińcom. I rzeczywiście, czytając go, widzimy akt kapitulacji, a nie jakiekolwiek zaproszenie do stołu, w którym strony próbują znaleźć jakiś kompromis. Oczywiście jedno zastrzeżenie, jak się rozpoczyna negocjacje, zwłaszcza z pozycji siły, no to się te warunki zawsze śrubuje po to, żeby można było schodzić i uzyskać to, co nas naprawdę interesuje. Więc to jest też narzędzie, sposób prowadzenia negocjacji. Więc Rosjanie doskonale wiedzieli, że to nie zostanie wszystko przez Ukraińców zaakceptowane.
Natomiast pewnie mieli kilka kluczowych kwestii, o których porozmawiamy, którymi by zainteresowani. Ale dlaczego to była kapitulacja, to może przejdziemy przez kilka punktów, żeby pokazać, jak ten, ta pierwszy, ten pierwotny dokument yy, wyglądał.
No tak, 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 tak. No to co? No to mamy punkt, to był bodajże punkt pierwszy, ja niestety nie mam tego punktowo wypisane, ale tak po kolei mam notatki. To jest wpisanie neutralności Ukrainy do konstytucji, który łączy się też z punktem w tym, że Ukraina ma nie wchodzić w żadne sojusze i ograniczenie wojsk. I tutaj jest bardzo szczegółowy załącznik, ile tych wojsk ma być, jakiego rodzaju, ale tak skracając, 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 pięćdziesiąt tysięcy wojsk, czyli w zasadzie Ukraina ma zostać rozbrojona.
Jedna piąta tego, co miała przed rozpoczęciem wojny.
Tak, więc to jest, to jest pierwsza rzecz. Żadnego rozmieszczania obcych wojsk na terytorium Ukrainy. To jest kolejna kwestia związana właśnie, znaczy w tym worku wojennym, że tak powiem, militarnym, do tego by to pasowało. Uznanie Krymu, no, za część Rosji, uznanie niepodległości D N R i L N R, dlatego że jeszcze wówczas jesteśmy przed aneksją tych terytoriów przez Rosję, bo to się wydarzyło dopiero we wrześniu, to tutaj taki mały timeline, żebyście Państwo się nie zgubili, jak to wówczas wy wyglądało, ale to uznanie, uznanie D N R i L N R, czyli Donieckiej Ludowej Republiki i Ługańskiej Ludowej Republiki, ma się odbyć, uwaga, uwaga, w granicach obwodu administracyjnego, czyli nie terytorium, które wówczas D N R i L N R kontrolowały, tylko terytorium, które jest wyznaczone w granicach właśnie obwodu administracyjnego w Ukrainie. Jak to wygląda? Więc to jest kolejna kwestia. Status państwowy języka rosyjskiego. No tu już wchodzimy w kwestię tego, że gdybyśmy mieli sobie podzielić ten dokument na jakieś takie segmenty czy kategorie, to byłaby ta właśnie kwestia militarna, a teraz przechodzimy do kwestii, powiedziałbym, prawodawstwa wewnętrznego ukraińskiego. Mamy status państwowy języka rosyjskiego, mamy kwestię tego, że ma być koniec promocji nazizmu i tutaj są wymienione szczegółowo, to jest niesamowite, że mamy wymienione szczegółowo akty prawne ukraińskie, co do których Rosjanie mają pretensje, jak mają zostać zmienione. Znaczy, nie wyobrażam sobie bardziej lepszego przykładu tego, jak można pogwałcić czyjąś suwerenność i co może być bardziej symbolem takiej imperialnej, imperialnej polityki. I co jeszcze? Aha, przepraszam, o tym D N R i U N R zapomniałem o jednym bardzo ważnym szczególe. Za odbudowę oczywiście tych krajów, tych państw uznanych przez Ukrainę, jak chcieliby Rosjanie, ma zapłacić Ukraina, bo to Ukraina ponosi odpowiedzialność, więc Ukraina nie dość, że ma uznać niepodległość krajów, które są na jej terytoriach uznawanych prawno międzynarodowo, to jeszcze ma zapłacić za jakby reparacje wojenne, za to, że starała się zatrzymać te terytoria w, w, w swoich granicach. I już kończę, już ci oddaję głos. Trzecia rzecz, która moim <laughs> zdaniem jest bardzo, bardzo istotna i to jest właśnie kwestia tego, nawiązuję, powiedziałem, że widać po tym, co Rosjan boli, zniesienie sankcji. Ukraina ma nie podpisywać i ratyfikować statutu rzymskiego. To już się wydarzyło, tylko że to się wydarzyło dwa lata później. Patrzę w notatki, tak, to się wydarzyło teraz, dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i Ukraina ma, ma nie wysyłać jakichkolwiek finansowych pretensji, reparacji i tak dalej, i tak dalej względem Rosji. No więc właśnie, dlatego akt kapitulacji.
Dobra. Nie, to a żeby, żeby jeszcze być uczciwym wobec odbiorcy naszego, to znaczy no mamy dwie strony, prawda?
<laughs>
Więc Bartek przedstawił teraz oczekiwania strony rosyjskiej, więc zazwyczaj w negocjacjach jest tak, że no oczekujemy czegoś od naszego adwersarza, konkurenta, ale coś w zamian oferujemy, prawda? No, czy gdzieś próbujemy znaleźć jakieś, więc być może ci Rosjanie oferowali tak dużo, że te propozycje, te oczekiwania były uzasadnione. Oczekiwali, znaczy oferowali otóż wstrzymanie ognia.
I to by było na tyle. Żadnego wycofania wojsk z terenów, które okupują. Żadnych innych gestów. W zasadzie żadnych też procedur, jeżeli chodzi o termin, sposób tego, te, tego wstrzymania ognia, jak ten reżim miałby wyglądać. Więc tak naprawdę nic po drugiej stronie nie leżało. Żadna konstruktywna oferta, co oczywiście jest związane w tym momencie, pamiętajmy, siódmego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego, wprawdzie pierwotny plan rosyjski, żeby bardzo szybko pozbyć się Zełenskiego, zdobyć Kijów i przejąć, przejąć kontrolę nad Ukrainą się nie powiódł, ale to wciąż nie jest jeszcze moment kontrofensywy ukraińskiej. Tak naprawdę nie wiemy, w którą stronę to będzie zmierzać. Wojska rosyjskie oblegają Kijów nadal. Więc ta pewność siebie rosyjska wówczas lekko tylko była nadszarpnięta. Wciąż jeszcze plan maksymalistyczny to było przejęcie kontroli nad w zasadzie całą Ukrainą. I w tym momencie, czytając te dwa, te dwie, te dwie części, czyli ofertę rosyjską zerową i oczekiwania, no widzimy w jednoznaczny sposób, że Rosja w tym momencie domagała się formalno-prawnej kapitulacji Ukrainy, którą można byłoby nazwać na sto tysięcy sposobów, że jest to jakieś rozwiązanie pokojowe. Zresztą wiele osób do dzisiaj przyjmuje nomenklaturę rosyjską, nazywając często te rozmowy pokojowymi, czy nazywając rosyjskie propozycje pokojowymi. A w istocie nawet gdy prześledzimy ewolucję rozmów ukraińsko-rosyjskich, czyli które elementy zostały, były zmieniane na przykład na skutek presji ukraińskiej, to gdy weźmiemy ten końcowy dokument ze Stambułu, to tak naprawdę on zmienia się oczywiście w paru kwestiach w sposób istotny. Tam nie jest pięćdziesiąt tysięcy wojsk w armii, ale osiemdziesiąt pięć tysięcy na przykład.
Tak.
No. Część z tych postulatów dotyczących ustawodawstwa wewnętrznego Rosjanie muszą z nich zrezygnować, ale w istocie rzeczy wciąż mamy do czynienia z, de facto z aktem kapitulacji, który jest ubrany w żargon porozumienia pokojowego. I to bardzo ciekawe, że on wraca jak bumerang po półtora roku, na, na początku tego roku, jako pewien argument retoryczny, próbujący dociskać Ukraińców i wszystkich do tego, aby za wszelką cenę przystąpić do rozmów pokojowych. Wykorzystywany też jest przez często polityków europejskich, czasami nawet nieświadomie. Po prostu gdzieś słysz-, zasłyszeli, że była taka opcja, taki wariant, gdzieś z jakichś powodów on zniknął z naszego radaru, trzeba do niego wrócić. Ale gdy wracamy, to widzimy, że ta, te rozmowy zmierzały do jednego, jeżeli by zakończyły się tak, jak Rosjanie oczekiwali, do podporządkowania Ukrainy, a więc nie do rozwiązania trwałego, pokojowego. I ta propozycja pierwotna rosyjska jest bardzo istotna, dlatego że ona pokazuje nam te warunki maksymalistyczne rosyjskie, zarysowuje dokładnie, czego Rosjanie oczekują. Co więcej, pokazuje, czego mogą oczekiwać od nas, gdy, jeśli zwyciężą.
To prawda.
Więc to nie jest tak, że to jest absolutnie wykluczone. Gdy ich pewność siebie by urosła na przykład po pokonaniu Ukrainy, to za kilka lat przy odpowiednich okolicznościach gospodarczych, politycznych wyciągną ten sam szablon z szuflady i będą go przykładać do innych państw. Czy to będą państwa bałtyckie, czy to będzie Polska. Dzisiaj tego nie wiemy, natomiast wiemy, że to będą metody szantażu politycznego z wykorzystaniem siły zbrojnej po to, żeby wymusić rozwiązania W istocie rzeczy imperialne, bo trudno znaleźć inne słowo, które by to konsumowało w, w najprostszy sposób.
No ale słuchaj, to postawiłbyś taką tezę, że timing ujawnienia tego dokumentu jest jakoś związany z, z, bieżącymi, z bieżącymi wydarzeniami, bo ja sformułuję tylko taką hipotezę, nie wiem, czy ty się ze mną zgodzisz, no to się jakoś dziwnie skorelowało z tymi planami, które mieliśmy w niemieckich mediach dotyczące rozwiązania tego konfliktu, że kanclerz Scholz, a w zasadzie nie wiadomo, czy jeszcze kanclerz, no bo właśnie się posypał rząd niemiecki, ale no, kanclerz Scholz wówczas jeszcze zgłaszał jakieś tam propozycje dotyczące tego, że Ukraina powinna pójść w stronę finlandyzacji. Czy, czy to jest, czy czytałbyś to jako właśnie operację, próbę wzmocnienia tych argumentów, że można się dogadać właśnie, że tutaj była szansa po raz kolejny, ale się nie udało? No bo ciężko uznać, że ten dokument się po prostu od tak ujawnia. Tak mi się wydaje przynajmniej. No, no, no to, to, to jest tylko, że to jest moja, może moja, moja podejrzliwość, bo jestem wychowany na Włodzimierzu Wysockim, który śpiewał o tym, że nie cierpi zbiegów złych okoliczności, nie?
Słuchaj, jak, jak będziesz miał lat sześćdziesiąt plus, kiedy być może archiwa będą ujawnione, to będziesz miał fantastyczny projekt badawczy moim zdaniem, żeby przeanalizować całą chronologię tego, kto, jak, co publikował i dlaczego. Gdy być może okażą się jakieś źródła, jakieś pamiętniki, kiedy dowiemy się więcej, jeżeli chodzi o to, po pierwsze, jak tworzone były te propozycje, jak wyglądały negocjacje. Trochę wiemy, bo mamy dostęp do tych dokumentów, ale nawet do poprawek rosyjskich. Natomiast y, oczywiście wciąż pozostaje to jednak za kurtyną. A potem ten rok, czyli od momentu opublikowania w, w prestiżowym amerykańskim piśmie Foreign Affairs takiego artykułu dwóch ważnych ekspertów, historyków, Samuela Szarapa i Sergieja Radczenki, którzy zasugerowali, że w kwietniu była szansa na pokój dwudziestego drugiego roku. Od tego momentu rozpoczyna się naprawdę taka intensywna operacja informacyjna. I w, ze strony Kremla, i ze strony publicystów. To wymaga projektu badawczego, żeby przeanalizować kto, kiedy, jak, w jakim formie, w jakim celu używał pewnych argumentów. Zgadzam się, że to się układa w pewną całość. Nie do końca ją widzimy. To, to ujawniają nam niezależne media rosyjskie. To nie są, to nie, to nie jest ze strony oficjalnych mediów, ale to znaczy niezależne media rosyjskie.
Tak, to prawda.
Znaczy skąd one to mają? Znaczy, umówmy się, że przecieki się nie biorą z niczego, rzadko kiedy wynikają, prawda, z zapobiegłości dziennikarzy, najczęściej są celowo wrzucane przez ludzi, którzy dysponują dokumentami, żeby zainicjować pewien proces. Więc tak naprawdę potem trzeba obserwować dyskusję wokół takiego dokumentu. Kto, kto jakie argumenty wybiera, wyodrębnia i co próbuje na ich, na ich bazie zrobić. Jako analityk, patrząc na te warunki, widzę kapitulację i generalnie to dla mnie jest dezawuacja rosyjskiej strategii, znaczy w ogóle jej traktowania poważnie rosyjskich propozycji. Ale na takim powierzchownym gruncie, jak widzimy czasami w prasie, na, na głównych portalach, można wziąć ten tekst, nie czytając go dokładnie, nie wchodząc do źródła, można sugerować, że oto mamy, prawda, kolejne potwierdzenie, że była szansa na pokój. Zmarnowana, trzeba do niej wrócić, być może była szansa na porozumienie, tysiące Ukraińców nie musiałoby umierać, mamy odwołanie do argumentów moralnych, etycznych, więc trzeba zajrzeć do tych propozycji szczegółowo, żeby zrozumieć, co one zawierały i do czego zmierzały. I nie była to w żadnym razie propozycja budowania trwałego pokoju w regionie, tylko po prostu kapitulacja pełna Ukrainy.
Ze, ze wszystkimi konsekwencjami, czyli z rosyjskimi wojskami pewnie blisko naszej granicy, które by teraz stacjonowały i czekały na okazję do pewnej powtórki z historii.
Słuchaj, ja właśnie a propos, a propos tej kapitulacji, no moim zdaniem ten dokument, jak go tak pierwszy raz przeczytałem i taką miałem emocjonalną reakcję, to jest wyraz rosyjskiej pychy po prostu. To znaczy moim zdaniem Władimir Putin od dwa tysiące trzynastego czternastego roku wykazuje się daleko idącym apetytem, który moim zdaniem prowadzi do tego, że popełnia, popełnia błędy, bo to i kwestia umowy stowarzyszeniowej w dwa tysiące trzynastym czternastym roku, ale dobra, już nie uciekajmy, uciekajmy w przeszłość. Chcę się jeszcze tylko tak właśnie zastanowić, co z tego ewentualnie dzisiaj zostało, nie? Bo, bo to chyba byłoby ciekawe. Ja wiem, że my nie mamy dokumentów, możemy sobie tylko pospekulować, co tam dzisiaj na Kremlu, na Kremlu jest, ale omawialiśmy tekst Konstantina Riemczukowa, czyli szefa Niezawisłej Gazety, którego uznajemy za takiego pośrednika komunikacyjnego, ale czy to z administracji prezydenta, czy z Ministerstwa Spraw Zagranicznych, czy jeszcze z jakichś innych kręgów, no to, to jest spekulacja nasza z, z Ernestem. No i jak gdybyśmy sobie przyłożyli ten tekst do tego dokumentu, którzy chcieli, czego chcieli Rosjanie w, w marcu dwudziestego drugiego roku, no to, to co zostało? To, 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 to myślę, że zostaje kwestia tego uznania Krymu i D N R i N R, że to jest część, część Rosji plus terytoria Zaporoża i Chersonia, bo o tym pisze, pisze Riemczukow. I zostaje kwestia armii w ogóle tam nie jest, armia tam nie jest poruszona i jest kwestia jeszcze chyba statusu języka rosyjskiego i rosyjskojęzyczności, nie? Więc takie rzeczy bym tutaj, tutaj widział, to znaczy to, to, to Rosjanie, uzn- no nie?
Nawet już NATO się jest złagodzony stosunek, to znaczy, że no może jakiś tam status dla tego, dla tej części Ukrainy, która będzie pod kontrolą Kijowa, dopuszczamy taką możliwość, to jakoś taki sposób obły ujęte.
Tak, dokładnie.
Natomiast wiesz co, ja na to patrzę trochę inaczej, to znaczy może bardziej takie zbyt wysublimowane wyjaśnienie, ale pokuszę się o nie. W psychologii społecznej mamy taki termin zakotwiczenie, to znaczy gdy rozmawiamy o jakichś sprawach, wrzucamy pewne, pewne rzeczy do obiegu publicznego, do dyskusji i one mają sobie trochę żyć własnym życiem, ale są ważne dlatego, że jeżeli przystępujemy do poważnych rozmów na ten temat, to one stanowią punkt odniesienia. Więc to, że na przykład śmiejemy się, że no, żądanie ograniczenia armii rosyjskiej do pięćdziesięciu tysięcy, ukraińskiej do pięćdziesięciu tysięcy, no okej, no żartujemy sobie z tego, że jest to rzecz w zasadzie trudna do wyobrażenia, ale liczba zostaje i stanowi punkt odniesienia. I, te, i wtedy na, na przykład przy okazji innych rozmów ktoś powie, to niech będzie dwieście tysięcy, cztery razy więcej. Co wciąż w sytuacji wojennej dzisiaj pokazuje, że to jest w zasadzie liczba niepozwalająca na obronę terytorium, ale będzie odebrana jako czterokrotnie lepsza propozycja niż ta, która była na stole. Więc budujemy, rzucając tego rodzaju elementy, absurdalne pozornie, nie do zaakceptowania, tworzymy taką ścieżkę do, do doprowadzenia rozmów do poziomu, którym Rosji zależy. Bo Rosjanie świetnie wiedzieli, że nie uzyskają wszystkiego. Tak samo jak w ultimatum z grudnia dwudziestego pierwszego roku, gdzie domagali się w zasadzie wycofania NATO do granic sprzed rozszerzenia, czyli i, i całej infrastruktury NATO. Wiedzieli, że to jest nieosiągalne, ale dlaczego to zgłosili? No po to, żeby wyznaczyć pewną granicę swoich oczekiwań, a potem robić swoje. To znaczy, no, a może się uda. A dzięki temu ultimatum wiemy, że to jest pewna maksymalistyczna wizja relacji w regionie, czy stosunków w regionie, jaka Rosja, jaką Rosja posiada.
Być może dzisiaj nie do osiągnięcia, ale dlaczego nie za jakiś czas? Więc te, te propozycje, które się pojawiają co jakiś czas, są ujawniane z takich czy innych powodów, one jakby żyją własnym życiem, odwołujemy się do nich, dziennikarze o nich piszą, komentują, one funkcjonują potem w świadomości społecznej, dlatego są istotne. No to język rosyjski jako język, język państwowy, prawda? No, to, to, to niekoniecznie oznacza, że w tym momencie to jest główny jakiś argument czy główny element rosyjskiej presji, ale to pokazuje, w którą stronę będą szły prowadzone na przykład zakulisowo negocjacje, w którym trzeba za kurtyną tłumaczyć na przykład gorzej zorientowanym urzędnikom zachodnim czy politykom, że no słuchajcie, no, to była nasza propozycja, no możemy tu ustąpić, prawda, ale to jest dla nas ważne, wiecie o tym z tych, z tych przecieków, więc no, musicie się z tym zgodzić, prawda?
No tak.
Nie potem ktoś wyjdzie na zachodzie i powie, że no są pewne uzasadnione obawy czy interesy rosyjskie, bo ta fraza często się pojawia. A to będzie zbudowane na podstawie właśnie tego rodzaju dokumentów. Więc to jest istotne, znaczy żeby, żeby gdy pojawiają się takie przecieki, żeby wchodzić głębiej, wchodzić do źródła, analizować, pokazać, co one rzeczywiście oznaczają, a nie polegać na takiej powierzchownej analizie ujętej w formie, a to propozycja pokojowa z marca dwudziestego drugiego. Nie, to nie jest propozycja pokojowa.
Mhm. No tak to będziemy analizować po tych trzydziestu czterdziestu latach, jak powiedziałeś na początku tego odcinka. A w tym temacie stawiamy kropkę. Jutro na godzinę osiemnastą zapraszamy Państwa na odcinek poświęcony temu, jak niemieckie kręgi rządowe chciałyby rozwiązać wojnę rosyjsko-ukraińską. Wraca po raz kolejny plan tak zwanej finlandyzacji, a my z Ernestem chcemy powiedzieć, dlaczego to jest bardzo zły pomysł. Do usłyszenia.
Do usłyszenia.